Czy kiedykolwiek próbowałeś potajemnie żyć pod kogoś bazą? Myślę, że nie, bo to trochę straszne. Ale ja postanowiłem, że zrobię to. Śledziłem mojego znajomego, aż doprowadził mnie do swojego domku. Najadłem się wiele stresu, bo myślałem, że mnie zobaczy, ale za to dowiedziałem się wiele sekretów. Dobra, widzowie, idę za młodym Caterfishem. Mam niewidzialność, widzowie, gramy na plemię SMP. Czy to jest jego baza gdzieś? Nie gadaj. Nie no, śledzę go już jakiś czas, już chyba dwie potki. Wszedł tam, wszedł tam, wszedł tam! Tam jest chyba jego baza! Widzowie, jestem niewidzialny oczywiście, jak widzicie, ale mógłbym sobie wziąć klasę chyba shop. Shop jest niewidzialny na plemię SMP, ale ja jestem elytrianem, więc mogę się położyć tak jakby i wiecie, latać. No teraz jestem, widzowie, na niewidzialności, więc mam nadzieję, że on mnie w żaden sposób nie zauważy. W sumie nie wiem, po co trzymam shifta. I to jest jego baza. Ej, to jest jak tutaj wejść, tylko żeby on mnie nie usłyszał. On jest gdzieś na dole? Nie widzę go, ty. A jest na dole, ty. Kurczę, dobra. Może jakoś wejdę tutaj, jakoś, kurczę, nie wiem, jak tutaj zrobić, żeby nie było żadnego szumu. Czekaj, może się jakoś dam zbugować. O, no. Czekaj, czekaj, ajajaj. Mam nadzieję, że tego nie. Dobra, jestem, jestem, jestem. O my! Ale było, widzowie, ja cię kręcę, trzymałem perły. Zobaczył to? Chyba nie, widzowie, nawet z nim nie rozmawiam, a za chwilę spróbuję do niego zadzwonić, bo on jest na serwerze. Co to jest za baza, ty? Ej, nie gadaj, ty! No dobra, będę chciał tutaj przeżyć, ty! On mnie tutaj nie widział. Dobra, czekaj. Oby tutaj nie miał particlesów włączonych, ja mam wyłączone, jak widzicie, nie widać mnie w ogóle. On chyba też w takim razie, ty. Tu ma jakieś jedzenie, ty. Jakieś pola. Czekaj, stanę tutaj w rogu, dobra. Stanąłem w rogu, widzowie, stoję tutaj w rogu, jak widzicie, w tym miejscu. Czekaj, poszedł. Poszedł gdzieś. Ej, on jest też elytrianem, widzowie. Ty, może powinienem... Kurczę, ale on się w ogóle nie skroił, widzowie, jakie to jest mocne. O co tutaj chodzi, ty? Ej, za chwilę tutaj do niego zadzwonię, ty. Dobra, będę chciał tutaj... Co jest w tym miejscu? On tutaj dalej chodzi. O co chodzi? Dobra, tu jest jakieś pomieszczenie rolnicze, a w tym miejscu co jest? O lol, tu ma łóżeczko, on sobie leży. Widzicie to, widzowie? On sobie tutaj leży. Ej, wiem, co zrobię z tym łóżkiem. Zrobię tam tajemną tą. Położę się tam po prostu, widzowie, zrobimy to. Ej, wejdź tutaj, myślę, że nie będzie przypału. Ej, są dwa obrazy. Podejrzanie to wygląda, ale okej. Nie chcę otwierać. On rusza głową, co jest grane? Ej, podejdę do niego. Tylko oby się nie skroił, widzowie. Czemu on śpi bez zbroi? Ja bym mógł teraz wyciągnąć mój mieczyk i go zabić, ale nie, nie chcę tego zrobić, widzowie. To będzie przypał. O, wstał, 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 Kater. Usiadł? Usiadł na łóżku? Dobra, założył zbroję. O cholera, ile mam niewidzialności? 5 minut, jak widzicie jeszcze. Dobra, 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 mam nadzieję, że to będzie git. Ma sercowy mieczek, jak tutaj widzicie, czyli ten taki złoty. I co on robi? Chyba idzie gdzieś. Skrzynka. Ej, otworzę też. Dobra, nic tutaj nie ma, nic nie ma, nic nie ma, dobra. Rzuca potki, okej. Wziął chleb chyba, z tego co widzę i poszedł. Ej, on gdzieś poszedł, czekaj. Uwaga.
O co chodzi? Ej, idzie! Poszedł gdzieś, poszedł gdzieś! Ej, czy on gdzieś poszedł w tym momencie? Czekaj, tutaj nie będę go nigdzie widział, czekaj. Chyba że tutaj o. Chyba tam gdzieś jest. Poszedł, dobra, nie widać niku, nie widać niku, widzowie. Ej, za chwilę do niego zadzwonię, widzowie. Ja chcę się... O co tutaj chodzi? To jest jego baza. Ej, widzowie, o co tutaj chodzi? Ja nie wiem w ogóle, dlaczego, po co są te rzeczy? Widzowie, póki go nie ma, nie wiem, ile to będzie, ale spróbuję może, czekajcie, jakby to zrobić, żeby on tego nie zauważył? Tak, zrobię to tak, dobra. Widzowie, zrobię tutaj może jakieś takie przejście, żeby tutaj zrobić... Czekajcie, jak zrobić półpłytki takie z tego. Taki oto sposób, tak jest, dobra, mamy kamienne cegły i czekaj, w tym momencie, czy dam radę jakoś sobie tak zrobić w tym miejscu, pod tym łóżkiem? Jakieś takie miejsce, gdzie mógłbym go nawet śledzić, kiedy skończy mi się potka. 3 minuty niewidzialności! A go nie ma, nie ma go, nie ma go, dobra. Kurde, ale będzie przypał, jak on tutaj wejdzie w tym momencie. Dobra, zrobię to tak. Tutaj coś jest? Nie ma nic, ej. Jakby to teraz zrobić, żeby tutaj wejść? Czekajcie, mamy 7 aż kamiennych cegieł. Może zakryjmy to w ten sposób, dobra. Muszę zrobić sobie klapę. Mam nadzieję, że się nie skroi, że stąd mu znika drewno, co nie? No i okej, mamy tutaj oczywiście dwie klapy, starczy, starczy, oczywiście, że tak. I tutaj o, powinienem jakoś się dostać, tylko w jaki teraz to sposób zrobić? Czy on się skroi, że tutaj o będzie na przykład coś... Czekajcie. Zrobiłbym to, widzowie, po prostu tutaj, co nie? Po prostu takie przejście tutaj o, no i nie wiem, muszę liczyć, że on się nie skroi, że coś takiego jest, co nie? Ale za chwilę mogę to jakoś lepiej tutaj oczywiście schować. No bo wiecie, jak będzie w biegu, to nie ma opcji, że on oczywiście o tym się dowie, co nie? Czekajcie, no nie no, to musi być, bo to wygląda wtedy, wiecie, wygląda to jakby to było prawdziwe, co nie? Z daleka nie będzie wzbudzało w ogóle podejrzeń, nie? Więc tu jest oczywiście te łóżko, albo niżej jeszcze to zrobimy. Ej, ale go nie ma! Mam minutę jeszcze niewidzialności, jak tutaj widzicie. Dobra, dobra. Uwaga, uwaga. Jest tutaj? Jestem, czekaj. Jestem pod tym łóżkiem, jestem! Dobra, nie no, to jest mocne, widzowie. Patrzcie, jak to wygląda! Widzę tutaj prawie wszystko, jak będę sobie skakał. Czekajcie. No właśnie, w taki sposób i teraz będę wszystko widział pod tym łóżkiem, nie? On tędy powinien wejść, dobra, mam 20 sekund na potkę, więc ja sobie za chwilę ją wypiję. No nie, nie wiem, czy on będzie w ogóle, co nie? Ej, póki go nie ma, ja już wypiłem kolejną potkę, zobaczę, czy widać w ogóle to, co ja zbudowałem, co nie? Nie no, naprawdę tego nie widać, tylko to jeszcze tego stone'a tam w oddali, tak jakby, wiecie, troszkę przysłonię tym zwykłym ceglaną płytką, w sensie, co nie? Ej, dobra, widzowie, widzę nick! Widzę nick w oddali, czekaj, schowaj potkę, Quafku, schowaj potkę, dobra. Nie mam nic, nie mam nic, widzowie. Patrzcie, jak to wygląda, jestem tutaj. Ej, dobra, patrzcie, idzie tutaj, idzie tutaj, oby tylko nie zauważył tego tutaj. Ej, poszedł, dobra, do tamtego pomieszczenia poszedł z uprawą rolną, nie wiem, on tam zbiera coś. Okej, okej, poszedł. Ej, ja bym chciał się dowiedzieć jakiś jego sekret czy coś, o ile coś takiego jest, co nie? Bo nie wiem, czy... On się patrzył na mnie! Co jest? Co? Nie zauważył w ogóle...
O co chodzi? Ej, on w ogóle nie zczaił, że co jest grane, że ta klapa została dodana. Położył drugą. I jemu się chyba wydawało, że coś takiego było. Tak mi się wydaje. Ej, on coś... Patrzy się, ale to było sos! Co jest? Ja pierdzielę, widzowie, naprawdę. Serce mi bije w tym momencie. O co tutaj chodzi w tym momencie? Co on robi? Ej, dobra, dzwonię do niego na Discordzie, chcę się dowiedzieć, czy on w ogóle ogarnia, co on robi w ogóle na serwie, chcę się zapytać. Halo, młody Cutterfish? Elo?
O, siema, Quafku.
Siema. Siema, siema, co tam, stary?
A nic w sumie, co tam też u ciebie?
No, grasz sobie na serwerze, widzę, nie? Na serwerze sobie grasz.
No gram, gram, gram.
No widzę cię właśnie, a bo na tabliście jestem też, nie? Na serwie.
A właśnie, jak ci się podobały ostatnie Stumble Guysy?
A, ten odcinek, no spoko, podobał mi się, zarąbiście. Zarąbiście mi się podobał. A tak ogólnie to co robisz na serwie? Ma jakąś kolejną rzecz krzykujesz czy coś?
A
Bo stary, no nawet się jakoś nie patrzę tak ten.
w sumie to tak.
Ej, czekaj chwilę, ze dwu na sekundkę. Ej, dobra widzowie, zmutowałem się. I teraz w tym momencie, czekajcie, mam minutę 30. Nie ma go akurat na serwie, dobra, wypiłem tą potkę, wypiłem tą potkę. No, halo, jesteś?
No jestem. Okej, takie szybkie ZW, ale no, okej.
No miałem o ten, musiałem...
Nie, nic nie szykuję, poluję na graczy, serca zdobywam.
A, ale ty co, jesteś na spawnie teraz, czy co?
Nie, jestem na RTP, szukam ludzi.
A, na RTP. A ty masz jakiś ten? Masz jakąś swój dom jakiś, czy coś?
Nie, nie mam.
A, nie masz swojego domu. Ani nic takiego. O, spoko.
Nie, nie mam żadnej bazy.
Nie, bo wiesz... No bo tu stary w sumie ciężko o bazę, bo wiesz, ludzie tutaj jak to się mówi? Zabijają, co nie? Znaczy niszczą te bazy i w ogóle, nie? Ciężko jest o bazę.
No, trochę ciężko. Już mi zgrywowali trzy, więc.
No. A, no to nie chcesz podawać bazy. Nie, no rozumiem, nie? No, więc stary, wiesz, jakbyś coś chciał kiedyś coś nagrać, to też możesz napisać, nie?
Dobra, dobra, coś to będę pisał.
Dobra, ale ty sam grasz na serwerze ogólnie, czy coś?
Z kumplami.
Dobra,
Jeden właśnie jest, ale no.
No, aha, no dobra. Stary, dobra, ja do ciebie jak coś to zadzwonię, jakby coś chciał, bo może za chwilę do ciebie zadzwonię, dobra? Bo mam jeszcze, będę mieć jeszcze jedno pytanie, nie?
Okej, okej. A to ja zostanę w rozmowie, jakby zaraz to.
Dobra. Na pewno? No dobra, to... W sumie to dobra, to się motuje.
Dobra.
Dobra, widzowie, widzicie to? Jestem cały, jestem zmutowany! On nawet nie wie, że ja tutaj jestem.
Boże, dobrze, że mu tej prawdy nie powiedziałem.
Co jest? On nie chciał mi powiedzieć prawdy, ale widzowie, przecież ja z nim nagrywam odcinki, ale się na niego perfidnie patrzę. Nie no, widzowie, to jest naprawdę mocne, wy za to musicie zostawić łapkę w górę.
Kurde, powiem ci, że trzeba usunąć, nie podoba mi się ona.
Pajęczyny trzeba usunąć. Ej, ja jestem ciekawy, czy on ma jakąś bazę. Ja bym się tak chciał dowiedzieć, czy on ma jakąś ukrytą bazę. Dobra, wychodzę stąd, wychodzę stąd, chcę zobaczyć, czy... Na miejscu, tylko on musi gdzieś iść tutaj, bo nie wyjdę. Kurde, czy coś mi się uda?
Bo nie chcę tego dźwięku robić. Albo czekaj, może jakoś uda mi się elytrianem. Nie no cię.
Muszę iść sobie na chwilę do góry.
Co? Oh my god! Dobra, udało mi się. Jestem. Widzowie, dobra. Ej, chcę zobaczyć, czy uda się, widzowie. Czy jak tego nie widać w ogóle prawie, widzowie, widzicie to?
Wiem, co zrobię. Punkt sobie obserwacyjny zrobię.
Co on robi? Punkt obserwacyjny? Co on robi w ogóle? Ej, no nie wierzę. Kurde, Felek, ty. Ja chcę zobaczyć, czy on ma w ogóle jakieś... Kurczę, przydałoby się zrobić mu jakąś może pranka, ale nie chcę się zdradzać, dopóki, widzowie, nie będę wiedział, czy on ma tutaj coś tajnego, nie? Nie wiem w ogóle, gdzie to mogłoby być. Teraz nie chcę robić szumu, mam jeszcze 5 minut niewidzialności, ale mam jeszcze w Enderchestie jedną chyba. Tak jest, zrobiłem sobie jeszcze jedną, widzowie, potkę. On robi tutaj, o, aha! Patrzcie w ogóle, jak ta baza jest rozbudowana, nie chcę nic tutaj ruszać, bo tutaj wiecie, nawet nic nie mówi. Ej, on gdzieś idzie w tym momencie. Ty, gdzie on idzie? Ej, wraca się, dobra.
Dobra.
Co on tutaj robi?
Tutaj już. Czekaj, obejrzę na pewno, czy nikogo nie ma wokół bazy, bo muszę tutaj sobie zerknąć.
Ej, on chce coś zerknąć, widzowie, czy on coś ukrywa, widzowie, tylko gdzie? Ej, dobra, to jest serio. A zrobił ten punkt widokowy. Chcę za chwilę zobaczyć, co to jest. Otworzyłbym te drzwi, ale na razie nie chcę się zdradzać, widzowie, w ogóle. Dobra, idę za nim. Idę za nim. Ej, on gdzieś idzie. Tylko tutaj, no w sumie jest w swoim pokoju, nie? W swoim pokoju to wiecie, to chyba git. Ej, stoi przy... <gasps> Co? Wszedł do tego! Wszedł do tego! Tu coś jest, widzowie! O co chodzi? To jest jego tajna baza! Ej, tu naprawdę jest jego tajna baza! Co jest grane? Skrzynka! Jakie itemki? Zapasowa zbrojka! Ochrona 3, niezniszczalność! Ile diamentów? 64 laki bloki, widzowie, i mieczyk sercowy! To jest jego, widzowie, tajne pomieszczenie! Ej, to jest naprawdę mocne! Ej, no nie, no muszę się zapytać. Nie, dobra, to było mocne. A czekajcie, czy tutaj coś jest? Chyba nie, czekajcie, tak poskaczę, ale chyba nic tutaj nie ma. Ej, widzowie, na serio. Ej, dobra, wracam do niego. On coś zostawił. Dobra, czekaj, wracam.
Może tutaj też by zrobić jakąś taką bazę.
Co on gada? Dobra, czekajcie. Dobra, teraz będę udawał, że... Halo, jesteś?
No, jestem, a co?
No, siemano, siemano. Ej, stary, dobra, bo chcę nagrać odcinek jakiś, stary. Może, że będziemy robić jakąś sekretną bazę, tak jak ostatnio. Co ty na to? Co ty na to powiesz?
Sekretna baza.
No, bo ty chyba...
No, ciekawy pomysł, ciekawy.
Bo ty nie masz domku ani nic, może, stary, zbudujemy ci domek, co?
Wiesz co, nie potrzebuję, bo ja tak lubię siedział w domku, a ja muszę eliminować serwer.
Ale jak nie chcesz domku, to, stary, rozumiem, nie? Wiesz, zdarza się, nie?
Nie no, spoko.
Zdarza się. Zdarza się, no. Weź poczekaj chwilkę. W sensie, chciałem ci coś powiedzieć, ale...
Czekam. Ej, ej, shop mnie bije w mojej bazie.
Jak to shop? A co, ktoś cię bije?
No. No shop mnie bije w mojej bazie. Kurde.
Co jest? W sensie, jak to cię bije? Intruza ma... To ty masz bazę? Ej, to ty masz bazę?
Znaczy na spawnie.
To ty masz bazę.
Znaczy na linii PvP.
A na linii PvP, tak? Na pewno? Na pewno na linii PvP.
Aha.
Aha, no tak, no przecież ty masz tylko linię PvP, co nie? Dobra. Ej, serio, to jest shop?
No. No jakiś shop. Czy nie wiem, no.
A, no to stary, dużo jest shopów przecież na spawnie, nie?
A, kurde. Biję mnie dalej. I ginę mam. A, Quafku, ratuj mnie, proszę.
No nie dam rady, stary.
Dobra, muszę mu uciec.
No stary, shop to jest najcięższe, co nie? Bo nie wiesz nawet, gdzie on jest.
No. Dobra, i teraz zrobię hopsa i hop.
A myślisz, że to jest jakiś cwany, czy nie? Shop?
Nie, no już mnie zgubił. Ej, dobra, bije mnie jednak. Znalazł mnie, kurde.
Bije, dobra. A to lipa, to lipa, to lipa, na pewno lipa, naprawdę lipa.
Jem koksa, jem koksa, jem koksa. Bardzo dużo HP mi zadaje, co jest?
No ja nie wiem, stary, dobra, to stary, wiesz, no trochę dziwne, że właśnie
Ale nie wiem, czy przeżyję tak szczerze. W ogóle, czekaj, może to.
nie wiesz, czy... No to dawaj na spawna, idź na spawna sobie, nie?
Quafku!
Co? Co? <gasps> Co? Stary, skończyła mi się potka. Kurde, sorry, stary, śledziłem cię, chłopie, wiesz o tym?
Nie, co mnie bijesz?
Okłamałeś tutaj.